Cześć, dzień dobry, dzień dobry YouTube. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut, tym razem czwartego lipca. Porozmawiamy sobie o Bitcoinie, porozmawiamy o strukturach, zrobimy update'cik ostatniego filmu, o którym rozmawialiśmy tutaj dwudziestego trzeciego czerwca. Czy Bitcoin się obroni, czy czeka nas duża korekta? Na ten moment oczywiście, jak już wiecie, z upływu czasu dostaliśmy odpowiedź na to pytanie, czy Bitcoin się obronił, nie było żadnego zamknięcia poniżej sto jeden tysięcy dwieście piętnaście, ale oczywiście rozwiniemy tą materię, no i będziemy tutaj rozmawiać o tym, w jakim punkcie obecnie jesteśmy. Jak zawsze mam nadzieję, że będzie to przydatne, pomocne. Jak zawsze proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Jak zawsze są to przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycje, jego inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Tak, w pierwszym komentarzu poniżej znajdziecie oczywiście link do wsparcia dla zwierzaków, a my, tak jak powiedziałem, rzucimy sobie okiem na to, co było mówione przede wszystkim w ostatnim odcinku. No i na pewno tutaj na krótko mogę powiedzieć, że bardzo, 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 bardzo mocno została wybroniona ta struktura stu, stu jeden, stu tysięcy, co oczywiście jest pozytywne dla samego Bitcoina, co oczywiście jest obecnie odzwierciedlone w cenie. No ale porozmawiajmy o obecnych strukturach, no i przede wszystkim porozmawiajmy o tym, w jakim kierunku tutaj potencjalnie możemy iść. Wykorzystamy sobie zeszły filmik z dwudziestego trzeciego <clears throat> czerwca, żeby troszkę tutaj dać szerszy pogląd na to, co było mówione w ostatnim czasie, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło, jak zachował się Bitcoin, no i przede wszystkim wytkniemy tutaj pozytywy i negatywy dla obecnej struktury Bitcoina.
Tysięcy dolarów. Problem, jaki mamy na załączonym obrazku, jest przede wszystkim taki, że nie udało nam się w tym ruchu odreagowania ściągnąć tego high i nałożyć nowego A T H. Tak? To jest problem, dlatego że tak jak powiedziałem, po tym pierwszym zakresie impulsywnym w dół spodziewamy się minimum jeszcze jednego zakresu impulsywnego w dół.
Tutaj oczywiście z racji tego, że nie zrobiliśmy w tym odreagowaniu wyższego high niż sto dwanaście dwieście szesnaście, to sugerowało to, że ta druga odno-, odnoga korektywna tutaj będzie miała miejsce. No i jak usłyszycie w dalszej części, e, tego wycinka, bardzo kluczowe było to, czy zamkniemy się właśnie poniżej sto jeden tysięcy dwieście piętnaście, tak? Zamknięcie poniżej sto jeden dwieście piętnaście byłoby wstępem do potencjalnie szerszej korekty z celem dziewięćdziesiąt pięć osiemset, dziewięćdziesiąt dwa siedemset.
W najgorszej opcji będzie to forma korektywnego A B C pięć trzy pięć, w najlepszej opcji, a w najgorszej opcji będzie to szersze zejście pięć trzy rozbudowane pięć trzy i pięć, ok?
W najlepszej opcji. Dlatego, że jak schodzicie poniżej <clears throat> przekroju pivotowego i tracicie na stałe to dno, ten łyk z tej pierwszo, pierwszej fali pięciofalowej impulsywnej sto tysięcy czterysta trzydzieści, automatycznie przechodzicie w cały szeroki impuls, tak? Cały szeroki impuls ma trzy ruchy impulsywne i dwa ruchy korektywne. W przypadku, kiedy jest to ruch w dół, tak jak na załączonym obrazku, mamy oczywiście impulsywne jeden, impulsywne trzy, impulsywne pięć i odreagowanie fali dwa i odreagowanie fali cztery.
Jednak, żeby szeroka korekta weszła w życie, bazując na interwale szerokim, czyli na interwale dziennym, po pierwsze musimy zobaczyć zamknięcie dzienne poniżej, w tym przypadku sto tysięcy czterysta trzydzieści. Kolejne dzienne zamknięcie musi potwierdzić to zamknięcie i wtedy gramy na szeroko, tak jak widzicie teraz, na dziewięćdziesiąt pięć osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące, tak? Z racji tego, że tych, do tych zamknięć nie doszło, <clears throat> no to nie ma tutaj w ogóle mowy o tym, żeby rozgrywać taką strukturę, nie? Chyba że ktoś gra na knoty. No ja nie gram na knoty i wszyscy, co oglądają ten kanał, o tym wiedzą. Knot pokazuje Ci tylko krótkoterminową historię, a ciała świec rysują tak naprawdę fakty w tej historii.
Tego nie można wykluczyć, szczególnie patrząc na to, jakie overextension tutaj powstało i patrząc na to, że przekrój pivotowy jest bliżej dziewięćdziesięciu tysięcy, tak? E, więc y, to jest coś, na co bym patrzył w szerokiej perspektywie. Nie nawołuję tutaj do korekty do osiemdziesięciu czterech tysięcy, bo na to za wcześnie, ale na pewno jeżeli ktoś rozumie strukturalny układ, y, jaki powstaje na bazie fali, no to wie, że ta pięcio, pierwsza pięciofalowa fala jest bardzo negatywna, szczególnie kiedy odreagowanie nie jest w stanie ściągnąć punktu zero, tak? Czyli to jest generalnie nasza fala dwa, bądź też nasza fala B. Tak, utraciliśmy to low, więc już mamy indykację do tego, że rozkładamy tutaj kolejną falę. Tutaj w tym zakresie fali widzimy,
Indykacje, nie potwierdzenia. Jeżeli ktoś gra na indykację, no to to jest pierwszy sygnał do tego, żeby lewar cię zabrał, czy tam twoja pozycja, nie? No bo bez potwierdzeń, no to jest tylko przemyślenie albo indykacja.
że mamy na raz, na dwa i budujące się trzy, co oczywiście może być zakresem fali C, ale równie dobrze może być to rozbudowaną falą trzecią. Będziemy to wiedzieli w momencie, kiedy to odreagowanie, które tutaj jest, uformuje korektywną czwórkę, bądź też będzie w stanie wyjść powyżej stu czterech do stu pięciu tysięcy, tak?
No jak widzimy na załączonym obrazku, nie uformowało to za y, czwórki, dlatego że byliśmy w stanie wyjść powyżej sto cztery sto pięć tysięcy, więc automatycznie dostajemy w takim, w takim zakresie sygnalizację A B C ruchu, tak? I o tym też zaraz będzie w dalszej części tego filmiku. <clears throat> Więc tutaj najważniejsze jest to, żeby mieć rozpoznanie przekrojów, rozpoznanie stref i to nie jest góra albo dół, bo w zależności od tego, czy łamie Ci strukturę, yy, strukturę, yy, tak jak tutaj wracając powyżej sto cztery, czy napędza strukturę, wiesz, czy być long, czy być short, tak, w tej perspektywie.
Także jest dużo niebezpieczeństw na załączonym obrazku, dużo niebezpieczeństw strukturalnych, które wskazują na to, że mamy problem.
Jak zawsze.
I każde kolejne zamknięcie bitcoina poniżej sto jeden tysięcy dwieście piętnaście będzie problematyczne. Oczywiście po tym wczorajszym dumpie i po tym pięknie wciągnącym, wciągn-,
Tutaj oczywiście reflektowałem do tego, że będzie problematyczne, dlatego że w takiej sytuacji, tak jak powiedziałem, każde świecowe zamknięcie poniżej sto jeden dwieście piętnaście, tak? Oczywiście jedno zamknięcie, drugie confirmation candle.
Sygnalizuje to, że to jest zakres pierwszego ruchu, to jest odreagowanie, to najprawdopodobniej rozbudowuje się w dół, to jest odreagowanie i to jest dopełnienie, tak? Z racji tego, że nie utraciliśmy tego przekroju sto jeden tysięcy dwieście piętnaście, jak widzimy, nie ma tutaj zamknięcia poniżej, a przede wszystkim nie ma utrzymania tego poziomu. Co jedyne widzimy tutaj to mega wicki, które zostały wciągnięte, no to oczywiście nie było indykacji do tego, żeby dalej tą korektę kontynuować.
wciągnącym, wciągniętym łyku będziemy spodziewali się tutaj jakiegoś większego odreagowania. I to odreagowanie może spokojnie przyjść nawet do sto trzy tysiące dziewięćset, tak? Więc po
Tak, jak tutaj reflektowałem do tego, że z racji tego, jak mocno ten łyk się tutaj wciągnął, możemy zobaczyć mocne odreagowanie nawet do sto trzy tysiące dziewięćset. Tutaj muszę powiedzieć, że jestem trochę zaskoczony, że to odreagowanie przyszło aż tak mocno, aż tak szybko. E, oczywiście po moim filmiku, który wypuściłem, Iran z, z Izraelem się dogadał, więc to było już dobre bodźcowanie. E, ale na pewno siła tego odreagowania jest zaskakująca. Dla mnie osobiście. Także tutaj takie odreagowanie sto trzy dziewięćset, sto pięć jeszcze jak najbardziej byłoby w takim brakecie, w którym bym spodziewał się odreagowań. E, oczywiście będąc long nie zrobiłoby mi to większej różnicy, e, no bo widzę łyk, jestem long, no to czy, czy dojdzie do sto cztery, do sto pięć, czy do sto dziesięć, no to nawet lepiej. Ale tutaj muszę wstawkę dać, że osobiście to zasko- zaskoczyło mnie to mocne odreagowanie. Siła tego odreagowania przede wszystkim. Odreagowanie samo mnie, jak słyszycie, nie zaskoczyło, no bo spodziewali, spodziewałem się mocnego odreagowania do sto trzy dziewięćset, ale no tutaj siła tego odreagowania sama w sobie jest duża. Oczywiście mamy też dużo firm, które kopiują Saylora. Jest to cały czas trwający byt i cały czas ktoś tego bitcoina tutaj skupuje, nie? Ehm, także dopóki ta bańka będzie tutaj się tworzyła, dopóki te firmy będą dalej skupywały, to jest też, jak widzicie, na bazie szesnastego, szesnastego czerwca, <clears throat> to jest top sto, o ile się nie mylę, lista, teraz już jest ze sto osiemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt tych firm, więc to jest na pewno pozytyw, jaki tutaj możemy zauważyć. Jeżeli chodzi o E T F-y, E T F-y też cały czas skupują, no ale ewidentnie ktoś sprzedaje, nie? No bo jeżeli nikt by nie sprzedawał, no to cena powinna być już sto pięćdziesiąt tysięcy. No bo E T F-y kupują, tak zwane copycaty kupują, docelowo powstanie tutaj jakaś bańka i docelowo ta bańka wybuchnie. Pytanie za sto punktów jest takie, czy to już jest apogeum bańki, że wszyscy, co chcieli tutaj kopiować Saylora, już go kopiują, czy to jest dopiero początek. Myślę, że ciężko to zdefiniować. Nie wydaje mi się, żeby to była już taka bańka, chociaż gdzieś tam jakaś hurtownia jedzenia kupuje bitcoina, gdzieś tam jakaś firma I T krzak kupuje Z Bitcoina. Myślę, że docelowo gdzieś tam może jesteśmy w jakimś tam procencie tej bańki, no ale nie wydaje się chyba, żeby to już była taka bańka, bańka. Jakaś większa korekta by tutaj zdefiniowała, ilu z tych kopiujących Saylora tak naprawdę ma diamentowe ręce i ma pojęcie o tym, co robi, a którzy po prostu kopiują Saylora tylko po to, żeby mieć Bitcoina na swoim balance sheet i żeby pokazać, że, że mają, by ich wartość, by wartość stocku wzrosła. Coś, co na pewno warto podkreślić, to, że ceksy zdechły, volume na ceksach całkowicie zdechło. <clears throat> Widzimy, że robimy nowy dołek od tutaj grudniowej korekty na volume na ceksach. To jest Daily Exchange Volume na siedmiodniowej zmiennej. Widzimy, że nasze volume na ceksach wróciło do poziomu z trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co też sugeruje, że obecna aktywność na Bitcoinie niekoniecznie jest spot driven, a bardziej leverage driven, co jest oczywiście zawsze niebezpieczne, no bo w takich sytuacjach często dochodzi do jakiegoś rug pulla. Tutaj też podkreślałem sytuację, w której we wzroście w naszym bounce tutaj od siedemdziesiąt cztery tysiące mieliśmy bardzo krótkie przejściowe korekty, więc spodziewaliśmy się, że ta korekta powinna być większa. Ona nawet może być jeszcze wciąż większa, no ale docelowo ktoś tego rug pulla tutaj prędzej czy później załaduje. Czy to musi być jakaś ogromna korekta? No nie musi być jakaś ogromna korekta. Jak byliśmy tutaj, mówiłem o dziesięciotysięcznej korekcie, byliśmy tutaj, mówiłem o piętnastotysięcznej korekcie. Mm, więc zobaczymy, jak Bitcoin dalej będzie progresował. Ale jak patrzę na te wszystkie firmy kopiujące Saylora, no to to samo w sobie prosi się o problemy, tak? Bo ciężko jest zdefiniować, czy to jest stabilny kapitał, czy to jest tylko dany stock, dana korporacja, która bierze dług i za dług, czyli lewaruje się, kupuje bitcoina, tak? Bądź też robią stock dilution, które też prowadzi do tego, że jakby jadą tutaj na lewarze. Ale wróćmy jeszcze do ostatniego odcinka.
Pokrótce, Bitcoin musi udowodnić, że nie utracił długofalowo sto jeden tysięcy dwieście piętnaście. Ok? Jeżeli będzie
Właśnie, no i tutaj to jest jakby klucz tego wszystkiego, tak? Z racji tego, że jest to horyzontalny przekrój w całym tym zakresie, to sto jeden tysięcy dwieście piętnaście jest wyznacznikiem tego, na co patrzymy. Ja w którymś odcinku mówiłem, że to jest mikroproblem i mikro, mikrozakres. Jeżeli spadniemy poniżej sto jeden, sto tysięcy, to będziemy mieli szeroki problem, tak? Czyli szeroko pójdziemy w tą korektę. No i z racji tego, że Bitcoin trzyma sto jeden dwieście piętnaście i nie zamknął się z potwierdzeniem poniżej sto jeden dwieście piętnaście, no jesteśmy wciąż bullish, tak? Struktura, która rozgrywa się tutaj, oczywiście jest mikrozakresem tego, co się dzieje. No ale generalnie rzecz biorąc, jakby nie patrzeć, utrzymanie tej, tej struktury sto tysięcy, sto jeden tysięcy, no jest równie ważne, jak tutaj utrzymanie na tygodniówce tej struktury siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy tysiące, tak? Rozmawialiśmy o tym, że dopóki Bitcoin w tej korekcie tutaj, która miała miejsce, nie spadnie poniżej sto trzy tysiące, sto cztery tysiące. Jesteśmy w hossie, spodziewamy się piątki w piątce. Mój cel to sto dwadzieścia do stu czterdziestu tysięcy w grze, tak? I to jest wciąż jakby na kartach i tego na makro się trzymam. Ale z perspektywy szerokiej takim punktem odniesienia jest sto, sto jeden tysięcy dwieście, tak? Później mamy dziewięćdziesiąt pięć osiemset, dziewięćdziesiąt dwa siedemset, więc jeżeli Bitcoin miałby tutaj dostać rug pulla i miałby tutaj zejść niżej, no to patrzymy właśnie na te zakresy dziewięćdziesiąt siedem jako ruch wciąż w byczej fladze z możliwością dziewięćdziesiąt pięć osie-, dziewięćdziesiąt pięć osiemset, tak? I zaraz do tego przejdziemy w perspektywie odniesienia.
Będzie w stanie to zrobić, no to możemy przyjąć takie optymistyczne założenie, że ten zakres korektywny w formie A B C się tutaj skończył, dlatego że ten łyk jest ruchem jeden do jednego względem pierwszego ruchu, tak?
Tak, optymistyczne założenie się sprawdziło, chociaż mi tutaj wiary brakowało w to optymistyczne założenie, dlatego że dużo słabości było widać w całym tych, tym ruchu i tak jak mówię, generalnie dla mnie czynnik jest tutaj zmienną i sam fakt, że, <clears throat> że Izrael z Iranem się dogadał i że wciąż trwa byt nowych korporacji, yy, no niejako tutaj znegował mój sceptycyzm.
Może być o to ciężko, no ale nie można tego wykluczyć, tak? Generalnie patrząc na zakres tego ruchu, to ewidentnie widać tutaj ruch jeden, ruch dwa i ruch trzy. Nie widać tutaj pięciu fal, więc oczywiście to zwiększa prawdopodobieństwo, że po owej czwórce przyjdzie jeszcze piątka. E, oprócz tego e, mam takie wrażenie, że słabniemy, ewidentnie słabniemy. E, wydaje się, że tak jak tutaj nawoływałem do tego, że Trump jest tylko odgrzewanym kotletem i że bez ogłoszenia tutaj rezerwy Bitcoina nie pójdziemy wyżej, tak wydaje się, że tutaj na tym szczycie wszystkie najlepsze newsy zostały już wkalkulowane, tak?
Oprócz jednego newsa, <laughs> zakończenia konfliktu Izraela z Iranem. Yy, także tak, tak jak powiedziałem, dużo słabości w tym zakresie ruchu. Oczywiście, kiedy nie znamy prawej strony, no to ciężko jest wkalkulować, co się tu wydarzy. Yy, jeden czynnik, duży, dużą zmienną. Oprócz tego, tak jak powiedziałem, spore zakupy tutaj ze strony copycatów. Ym, no i tak. I ten optymistyczny scenariusz, w którym ten zasięg jeden do jednego tutaj się, te, tutaj się rozegrał, wszedł w życie. Na ten moment ten ruch korektywny jest y, akceptowalnie zakończony i reflektujemy do tego, że całą korektą był ten ruch A B C. <clears throat> Poza tym nie było podstaw do tego, tak jak powiedziałem, żeby rozpatrywać to w szerokim zakresie ruchu. Dlaczego? No bo nie było żadnego zamknięcia poniżej sto jeden tysięcy dwieście piętnaście, tak? Odreagowanie silniejsze niż się spodziewałem. Wciąż utrzymaliśmy zakres tej byczej flagi, co jest oczywiście bardzo, bardzo tutaj korzystne dla Bitcoina. No jeżeli ktoś bardzo mocno operuje tym, że to powinien być kijek od naszej flagi, no to zapewne po tym breakoutie, który ma miejsce na ten moment, targetuje sto pięćdziesiąt tysięcy. No tutaj trzeba by było no faktycznie być dość byczo nastawionym, żeby już na raz targetować, targetować sto pięćdziesiąt tysięcy.
No bo ktoś ewidentnie sprzedaje, tak? Jeżeli E T F-y kupują, copycaty kupują, Saylor kupuje, wszyscy kupują, jest tak optymistycznie, to czemu cena nie jest, czemu cena nie jest na sto pięćdziesiąt tysięcy, nie? Ja powiem tak, dopóki Bitcoin trzyma to high, bo to jest dla mnie najważniejsze high, sto osiem trzysta, tak jak dla mnie najważniejszym low jest sto jeden dwieście piętnaście. Uważam, że dopóki Bitcoin jest powyżej sto osiem trzysta, jesteśmy potencjalnie w ruchu do dopełnienia mojego szerokiego celu minimum, czyli sto dwadzieścia tysięcy, tak? Bitcoin, który wpadnie poniżej sto osiem trzysta, nie jest już tak bullish, dlatego że oczywiście wpadamy poniżej tego pierwotnego szczytu, no i oczywiście wpadniemy z powrotem do flagi, tak? Czyli będzie taki throwback, czyli będzie taki fake out. I wtedy oczywiście, kiedy macie taki throwback i taki fake out i utracicie ponownie sto pięć, sto trzy dziewięćset, do którego bounce'u się chociaż tutaj spodziewałem, no to wtedy mamy szansę spokojnie wrócić do dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Na razie wydaje się być to mało realny scenariusz, ale trzeba go wkalkulować jak najbardziej, tak? Mało realny dlatego, że E T F-y kupują, wczoraj kupiły, <clears throat> no i dlatego, że tutaj copycaty cały czas kupują, więc ten pozytywny wolumen wciąż przewyższa, przynajmniej na razie, wolumen sprzedażowy. No widzimy to na ruchu tutaj od dwudziestego drugiego czerwca. No i tak jak powiedziałem, sposób, w jaki wciągnęli te dwa łyki, mega, mega bullish, ok? No i tak, ja osobiście patrzę, co się dzieje na ten moment. Dla mnie najważniejszą strukturą jest, tak jak powiedziałem, sto osiem trzysta, no i sto jeden dwieście piętnaście. Więc jeżeli ktoś szuka takiego potwierdzenia do tego, że możemy iść wyżej, to musi zobaczyć Bitcoina powyżej sto osiem trzysta na stałe, tak? Jeżeli ktoś szuka perspektywy tego, że możemy zobaczyć szeroki spadek, no to musi zobaczyć Bitcoina wielokrotnie zamykającego się poniżej sto jeden dwieście, dwieście piętnaście. Jeżeli chodzi o zakres tygodniowy, w zeszłym filmiku właśnie tutaj wytykałem też to, że mieliśmy negatywne tygodniowe zamknięcie. Tak mi się wydaje, że to był ten filmik. Reflektowałem do tego, że zamknęliśmy się poniżej sto cztery tysiące czterysta, tak? Czyli z naszej tygodniowej perspektywy to zamknięcie w tak, dwa tygodnie temu, to zamknięcie zrzuciło nas poniżej sto cztery czterysta, co oczywiście zaburzyło tutaj strukturę makro tygodniową w tym przypadku, no ale widzimy, że zeszły tydzień był bardzo bullish i nie dość, że ciało zeszłego tygodnia pożarło wcześniejsze ciało negatywne, czyli taki bullish engulfing candle, to jeszcze wywindowało nas ponownie powyżej sto cztery czterysta. Chcemy, żeby obecny tydzień zamknął się ponownie powyżej sto cztery czterysta, tak? Dlaczego? Dlatego, że każda kolejna świeca ma nam potwierdzić wcześniejsze wydarzenie. Więc żeby potwierdzić negatywny makro trend dla Bitcoina po tej negatywnej czerwonej świecy, ta zeszłotygodniowa też powinna zamknąć się poniżej sto cztery czterysta. Z racji tego, że się nie zamknęła poniżej sto cztery czterysta, a powyżej, no to znegowa-, znegowała sygnał wcześniejszej świecy, tak?
Więc jeżeli dzisiejszy tydzień, który na razie formuje się na zasadzie takiej gwiazdy kończącej trend, ale do końca tygodnia jeszcze kawałek, jeżeli ten, ten tydzień zamknie się powyżej sto cztery tysiące czterysta, w aspekcie tygodniowym wciąż jesteśmy tutaj w bullish trendzie. A jeżeli udałoby się jeszcze tydzień zamknąć właśnie powyżej sto osiem, sto osiem trzysta, no to byłbym tutaj w ogóle pozytywnie nastawiony, tak? Także w aspekcie makro od wielu, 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 wielu tygodni nic się nie zmienia. sto dwadzieścia sto czterdzieści cel tej hossy dla mnie. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie, bo oczywiście z racji tych astronomicznych zakupów może tutaj być o wiele wyżej, no ale chciałbym zobaczyć też wracające volume na ceksach. No to spadające volume na ceksach ktoś dostanie rykoszetem i najprawdopodobniej będą to altcoiny, małe altcoiny, dużo delistingów na ceksach jest obecnie. Także jeżeli trzymacie kasyno, jeżeli trzymacie ekspansję, no to jest tutaj dodatkowy problem, tak? Bo giełdy będą wyrzucały coiny, które nie mają volume. Giełdy zarabiają na volume, więc chcą zobaczyć konkretne volume i wtedy jest warto im trzymać te coiny. Także perspektywa makro bez zmian. Fajnie, że ten tydzień zeszły zamknął się powyżej sto cztery tysiące czterysta. Teraz szukamy potwierdzeń, by wciąż być tutaj byczo nastawionymi. Jeżeli chodzi o tą perspektywę szeroką, to tak jak powiedziałem, dla mnie teraz takim przekrojem do obrony jest sto osiem trzysta. Trend pozostaje wciąż do góry, nic się tutaj nie zmienia. Jeżeli potwierdzimy wybicie poziomu sto dwanaście, no bo to jest jakby punkt zero naszej flagi, tak, najwyższy szczyt, no to oczywiście jesteśmy tutaj w drodze w tym przypadku na pomiarze krótkim do sto dziewiętnaście tysięcy. Jeżeli miałbym wytykać jakiś, jakiś tutaj negatyw, no to oczywiście mamy double topa. Wczorajszy łyk dość mocno został wciągnięty poniżej sto dziewięć siedemset. Zrobiliśmy tutaj double topa. Gdzieś tutaj kilka dni temu reflektowałem do tego, jak byliśmy gdzieś w okolicach sto siedem, nie na YouTubie, że mamy bardzo dużo liquidity między sto dziewięć a sto jedenaście, no i że będą próbować tutaj takiego liquidity graba robić, więc to jest coś, co też mógłbym wytknąć z perspektywy szerokiej jako jakiś tam negatyw. Także szukamy potwierdzenia, że Bitcoin zamyka się na stałe powyżej sto osiem trzysta. Im dłużej zamyka się powyżej sto osiem trzysta, tym większe szanse na sto dwadzieścia jeszcze w tym miesiącu. Każdy throwback poniżej sto osiem trzysta i throwback poniżej tej linii trendu z powrotem do cleanu traktowałbym jako negatywny statement, minimum z perspektywy mikro. Każda utrata sto pięć siedemset już będzie na szeroko negatywna, tak? Dlatego, że docelowo w drodze w dół gubimy to low. Zwiększa to prawdopodobieństwo backtestu sto trzy dziewięćset
No i sto jeden dwieście. Więc to jest poruszanie się między strefami, tak? Jeżeli jedna strefa puszcza na sto osiem trzysta, reflektujesz do strefy sto pięć siedemset. Jeżeli jesteś traderem, to sobie grasz tutaj shorcika, nie? Jeżeli puścisz sto pięć, patrzysz na sto trzy dziewięćset. Puścisz sto trzy dziewięćset, dalej trzymasz. Jeżeli tu puściłeś shorta, no to nie zamykasz go na sto trzy dziewięćset, no bo perspektywa sto jeden dwieście ci się otwiera, tak? E, no i tak wyglądają ruchy tutaj jakby, jak, jakby strefowe. Także ze swojej strony, y, na pewno mogę powiedzieć, że struktura została utrzymana. Y, no i na pewno jestem mega pozytywnie zaskoczony, jak mocno to zostało wciągnięte. Em, no i ten bounce, tak? No bo jednak jest różnica między sto cztery a sto dziesięć. No i dobra, i tak to wygląda. Mam nadzieję, że da to jakiś tam szeroki punkt odniesienia tego, e, tego, e, na co patrzę. E, sto jeden tysięcy dwieście nie zostało nigdy utracone. E, no i mamy bounce. Zobaczymy, jak to dalej będzie tutaj kontynuowane. Trzymajcie się, heja.